Cześć, witajcie, ja jestem Seed, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta na modach. E, no i dobra, mm, teraz jak już sobie ogarnąłem wszystko tam z farmy, pozbierałem, posadziłem, to idziemy tutaj do minionsów. Do minionków będę ich tak nazywał i walić. E, mam dwa wiaderka, mam dwa wiaderka wody i zaraz ogarniemy sobie, żeby można było po prostu zeskakiwać tutaj. A w ogóle patrz to tutaj, bo to jest fajne. Co te moje minionki mogą zrobić. Jak woda się wylewa, to oni kładą dirta i to fajnie wygląda. No, fajnie nie wygląda, tylko po prostu fajnie działa. No mamy żelazo, ale dobra, tam wali to żelazo. Oni tam na dole zbiorą znacznie ciekawsze rzeczy, coś mi się wydaje. Tu chyba coś się wylewało, bo musieli położyć. Tak mnie tylko ciekawi, gdzie oni są. Czy to z moją się śmiercią się teleportowali gdzieś? Nie mam pojęcia. Mm, jakoś mi to nie obchodzi za bardzo, ale mamy to tutaj ładne. O Jezu. Najpierw sobie ogarnijmy gdzieś, żeby miał źródełko. Fej. Tak, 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 tak. No i dobra. Bo teraz będzie tak. Nie wiem, czy to też brać, ale też ogarnę. No i dobra. Żeby latać po tą wodę teraz. A, dobra, już się samo ogarnęło. I w sumie przy okazji teraz już tutaj mamy ten źródełko. Yy, gdzie jest Master Staffa? Tutaj. Dobra. Pokażę, co tu macie. A ty co masz? Żelazo. Ile tego żelaza? Pięć. Jeszcze dwóch brakuje. Czy oni pracują tu gdzieś? Weź tu się domyśl, człowieku. Tego dirta porozkładali. Nie no. Bardzo mądre. Bardzo mądre minionsy. Dobra, nie, dam usunę minions i po prostu jeszcze raz im rozkażę tutaj ogarniać, bo widzę, że... Nie, nie chcę tego. P T F. A, dobra.
Mm, no i dobra. Jeszcze raz trzeba im rozkazać, więc M K strip mine. No Jezu, nie to. Strip mine. Strip mine. I jeden niech tutaj pracuje dalej. Gdzie to jest? Strip mine. No i pracować mi tu ładnie. Dobra. Mm. Czy mamy tu coś ciekawego? No nie widzę, żeby było cokolwiek ciekawego. Aha, kot mi, kot mi chodzi po dachu. Bardzo mądre. Eee... Idziemy dalej na górę. Mam nadzieję, że mi te tutaj minionsy znajdą jakieś ciekawe yy, dia-, diamenty, żebym mógł sobie zrobić jeszcze mieczyk, bo na razie mam trzy na kilof, który sobie zrobię, jak mi się skończy ten y, żelazny. Ale przydałoby się jeszcze na mieczyk, bo tu jest niebezpiecznie. Dobra, pograniamy sobie tutaj trochę te tereny. Mi się to niezbyt podoba, jak to tu wygląda wszystko. Ogólnie mam dosyć dużo marchewek, więc trzynaście, dobra, może nie dosyć dużo. Dobra, rób to, to co powinniście. Jezu, to by nie mam gdzie to dać. Dobra, to chodźmy tu może. Ty rób to z tym. A tamci dwaj ze sobą. No i fajnie. Tak, tak. Ogólnie tu jest jakaś pułapka ciekawa. Zawsze z chęcią wbiję. Mhm. Aha, ona to odpala. Co się stało, bo rozwaliłem mi ten. A nie, nadal jest włączone coś. Fuck, żebym się wystraszył, że mnie, że ja gdzieś spadnę. Ale jak widać, wszystko jest w okejkę. To była zwykła pułapka, która nie, nie do końca się komuś udała. Ale miałem nadzieję, że znajdę tu coś ciekawego. I jak widać, nie bardzo się udało. Jedyne co tutaj ciekawego to woda. Pułapka znając życie jakaś. Jeszcze skrzynia. Nie, skrzynia jest zwykła chyba. Nie wiem, przez wodę słabo widać, ale zaraz tej wody się pozbędziemy. Bo po co no? Aha, dobra. No, stąd gdzieś leci? Nie, po, nie mam pojęcia, skąd woda leci za bardzo.
Dobra, już wody tutaj być nie powinno. Aha, dobra, po prostu, że woda leci. Ale rozwalmy tutaj kolejne. Nic nie ma, serio. A trzeba będzie to zniszczyć, bo mam takie tu. A, walić. A tutaj coś ciekawego w tej skrzyni będzie? No, teraz to mi się za bardzo nie przyda, ale to z chęcią. Jaja, jaja też yy, dobre. Nici nauk. Węgiel w sumie też. Nie, noc się już robi, ale mi się to nie podoba. Oj, bardzo mi się to nie podoba, ale, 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 ale. Ale wracajmy może po prostu teraz na razie jeszcze tutaj do, do mojego tutaj pomieszczenia. Mojego domku, że tak powiem. No w sumie to jest mój domek. E, tak, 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 tak. Aha, dobra, to zebrałem tam, to widziałem. Dobra, powyrzucałem tu wszystko. No tak. I teraz co ja potrzebuję? To sobie wezmę od razu. Ziemniaki do przepalenia. Podziel je na pół i oto. Węgiel tu miejsca niech mi nie zabiera, więc wrzućmy tutaj. Wrzućmy tutaj i, i wrzućmy tutaj, bo tu jest mniej. Ehm, pochodnie. Akurat. Szczura też zaraz sobie ogarniemy. Mm. Diaksiki na razie zostawmy. Dirt zawsze tam trochę może się przydać. To tutaj... Już się zaczyna nawalanie. Więc przydałoby się żarełko jeszcze jakieś. Ale nie mam tu nic takiego w miarę normalnego. Tylko tutaj te pieczone ziemniaczki sobie mogę wziąć. Won i nie pukać mi tu więcej. Dobra, mamy.
Dobra, mamy tu jeszcze jakiś? Idą kolejni. Tu, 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 tu. Won mi z mojej... Z mojego żarełka. Tu, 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 tu. Zawsze to można trochę poekspić, chociaż nie wiem na co mi teraz ten exp. Dobra, nie będzie na razie tyle. I trzeba będzie ogarnąć sobie jakieś łóżko w końcu, bo trochę lipa bez łóżka będzie. Dobra, daj tam mi tutaj żarełko. Master Staffa i idziemy na dół, tam do moich tych. To tutaj jest. Jezu, bym spadł. O, i tak zrobiłem tą wodę. Znając mojego pecha i tak nie trafię. A, a jednak, ale było ciężko, nie, nie powiem. Nie gadajcie, że znów nie przestali pracować. Nie wiem, czy ja muszę stać cały czas przy nich. Ale dobra, to mi się podoba. No i dobra, mamy już w miarę fajnie diaksików. Dziękować. A ty co masz dla mnie? A gdzie jest ten ktoś, kto zebrał trochę diaksików? Bo wydaje mi się, że trochę jeszcze zebraliście. Jeszcze jeden. Dwa. A, dobra, bo nie, nie, no. Dobra, czy na pewno wszyscy oddali wszystko? Oczywiście, że tak. To teraz tak, dla was mam kolejną robotę, więc żebyście mi nie kopali cały czas w tą stronę, więc chodź tu do mnie. O Jezu. No i kopta teraz tam. Strip mine. I strip mine jeden niech tutaj. Jeszcze. No i fajnie. Jak tak mi to ogarniecie, będę zadowolony. Ej, trzy. A gdzie jest jeden, który miał tu brać? W sumie walić ich. Mm, H P. Znaczy nie H P, tylko głód. No i oni w ogóle swoje pochodnie kładą się, jakby ktoś jeszcze nie zauważył. Więc to jest fajne. O, to tutaj takie śmieci. No i dobra. Pozbiera, chociaż nie będę zbierał jednak. Ale żelazo by się w sumie przydało. A, walicie.
Won. Oh no, man. Już słyszę zombiaki. W ogóle czemu mutant creepery się normalnie nie respią, mnie ciekawi. Dziwne. Słabo trochę z tym. Tym bardziej, że na creative, creative są. Dobra. Odparliśmy ataki idiotów, a my sobie tu wejdziemy. Tak, tak. Szybko zobaczę, ile się nagrywa. Dobra, fajnie. Eee, dobra, to sobie zróbmy itemki takie dla siebie jeszcze w miarę normalnie. Chociaż w sumie nie, jeszcze nie, jeszcze nie, bo widzę, że mi jeszcze wystarczy to, co mam. Ale to mogę schować. Mam coś do przepalenia? Nie widzę. To, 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 to. No idziemy dalej na dół do tych, do minionsów. I zobaczymy, co oni tam ogarnęli. Mam nadzieję, że będę trafiał za każdym razem. Że żaden zombie mnie nie zabije. X D. To jest ten, co ja go walczyłem chyba i zwaliłem. Nadal nie rozumiem, gdzie jest jeden. Ci tutaj widzę, że jakoś jeszcze pracują. Pracuję. Pra pracują jednak. Tylko mnie ciekawi, dlaczego dwóch na jednym pasku. Szybciej, idioci. Co, oddać mi chcesz już? Nie. Nie, może, może powiem jeszcze raz. Tu. Nie, bo tu jeden bierze. No i ładnie, teraz każdy bierze swój pasek. No i fajnie. Co prawda jeszcze jeden jest, ale już to nie chcę respić, bo się jeszcze coś zrypie. Um, to, oni, to oni niech ogarniają. Jezu, duży ten pasek zrobili w porównaniu do tamtego. Y, to na serio duży. Więc może już niech wracają. I teraz w drugą stronę je biorą. Jeszcze zobaczymy, co oni tam mają dla mnie teraz. Stop. Co ma dla mnie? To, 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 to. A ty co masz? Eee... Serio. Dobra, zrespić jednego.
Nic nie ma dla mnie. No oczywiście. O, jest jeden. Podróżnik. Głupi. Chodź tam. Eee, strip mine masz tutaj jeden. Stop. O co chodzi? Pozwolę sobie dać... Dobra, okazało się, że po prostu był jakiś lag i mnie teleportowało zaraz po wpisaniu, więc to nie mój, to nie moja wina. Musiałem sobie ustawić, sorry bardzo. Mm, to teraz bym ustawił jeden, żeby tu nawalał. A jeszcze jeden, żeby tu nawalał. Jakiś dźwięk. Słyszeliście to? Wytyfy. Dobra, jeszcze z tego co pamiętam jest jeszcze jeden, więc pozwolę sobie to nacisnąć, mam nadzieję, że się nic nie zepsuje. I że wszyscy będą pracować. Mm, dobra. Czemu mam tak mało H P? No wreszcie. Myślałem, że się nie generowa-, regenerować. Tak, tak. Tu, ziomek, masz swój pasek. No i pięknie. Szybciej. Ty, ziomek, musisz szybciej, bo ty nadrabiasz i jeszcze ten nadrabia. Tam ci tworzą nowy pas. Mm. Szybciej, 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 szybciej. Dig. Um, make it so. Want what? Uh... To można takie coś ogarnąć, że teraz będą mi robić. No, no i to, to ja rozumiem. Będą tutaj wszyscy tak, mam nadzieję, robić teraz. A nie, że jeden, bo była lipa. Jakby jeden zaczął to robić. Eee, gdzie są ci idioci? Hmm. Dałem życie usunął minions chyba. Gdzieś nie, dobra. Eee, never mind, never mind.
No nie, no weź ta nie, proszę. O, jesteście. Gościu, zapłać mi. Dobrze. Zapłać mi. Zapłać mi. I ty mi zapłać. O, a tu, tu, ty to bogactwo, a nie to co oni. Dobra, i mam dla was teraz zadanie. No więc tak. E, strip mine. Nie, to nie było strip mine, sorry. E, miało być dig. Make it so. Czy, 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 czy. Jest nas. No i rób to. Nie wiem, gdzie oni biegną. Nie mam pojęcia, co oni robią całkowicie. Usuną, nie będzie. Dobra. E, I teraz ich może stworzę. Teraz tak. Dig. Minus, minus, minus. Height niech będzie na cztery. A szerokość na pięć. Make it so. O, rób to tutaj. Zastanawiam mnie tylko, dlaczego się pojawiają takie... Fuck, zdycham z głodu. Dobra, niech oni sobie pracują. Zbierają to, co tu mają zbierać. Ja jestem na którym poziomie? Siódmym. Mam nadzieję, że jakieś deksy znajdą jeszcze. Mm. Ja się tak rozejrzę, czy tu czegoś nie ma przypadkiem ciekawego do ro, ro, ogarnię, do ogar-, ogarnięcia. Mm, tutaj coś ciekawego może być. Nie ma jednak nic. Już? Powaliło? No mm. Ja pierdziu. O co chodzi? Znów jakiś bug. O co chodzi? Czemu ja wleciałem w górę? To wszystko przez minionki, nie wiem. Może jakoś mi przesunęli, czy... No tak, jeszcze nie chcą zapłacić. Dobra, walić ich. Mm, chodź tam.
Dobra, niech będzie szerokość na dwa. Znaczy wysokość. Nie, wysokość nie, znaczy no, wysokość nie będzie na dwa, dlaczego nie? Width niech będzie na trzy. Czyli taka minimalna. Make it so. Teraz tak, żeby nie było czarne, tylko o, było coś. Tylko tak, żeby... I mata to tu robić. Kap-, kapisi? Sprintem, sprintem, a gdzie jeszcze jeden? Nie wyrabiam już z nimi. No, jest, słyszałem. O, wali go. Niech oni to pracują. A ja schowam to, co tu na razie mam. A jest to bruk, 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 bruk i bruk i bruk. Nie, nie. To są chyba jakieś żarty. Chyba że ja już rozumiem. Bo wy ogarniacie to taki sp-, a, dobra, to mata tu na maksa. dziesięć. A height nie będzie na trzy. Make it so. A, musiałem ją trzymać, fuck, dick. Make it so. No to teraz to wy się narobita pięć lat. No. Z taką prędkością to na stówę pięć lat. Nawet ponad. Bo chyba teraz już, już rozumiem ten ich system idiotyczny. No i fajnie, niech oni sobie tak zbierają, haha. Hmm, a ja sobie przejdę tutaj, popatrzę, czy nie, nie, nie było jakichś diamentów, których one, oni ominęli. Żelazo, to jest spoko. No i dobra. Żelazo już nie mam tego pojęcia, na co mi się przyda. Tym bardziej, że teraz będę większość rzeczy robił na diaksy dzięki tym minionkom. No ale dobra. Mm, idźmy zobaczyć, jak sobie to pracują. No i ładnie, ładnie, nie, po-, nie powiem. Teraz już ogarniam, jak to działa w miarę. Chociaż niedługo chyba będą kończyć, jak się wydaje. No dobra, a ja pójdę na górę. Albo nie, skończymy już może odcinek, więc dzięki wszystkim za obejrzenie. No i trzymajcie się, do następnego. Cześć.